Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj będziemy rozmawiali o rynku jajek na miesiąc grudzień 2025. Ja wiem, że był podobny odcinek, ale rozmawialiśmy ogólnie o rynku, a dzisiaj będziemy stricte, słuchajcie, skupiać się na rynku jajek. Powiem Wam, jak wygląda obecnie ten rynek, no i przede wszystkim, czy warto teraz kupować, czy cena wzrośnie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o jajka sprowadzane z Ukrainy. Także zapraszam do oglądania. Jakby jakieś pytanka były, to piszcie. Dziękuję Wam jeszcze raz za ponad 20 tysięcy już subskrypcji na tym kanale. Słuchajcie, pierwszy punkt na dzisiaj jest taki, że dotyczy jajek, które cały czas przywożone są ze wschodu. Cały czas to się dzieje, teraz słyszałem, że mają być jakieś zwiększone ilości jeszcze przed świętami, także zobaczymy. Jest jeden plus, który w tym widzę i ten plus jest, słuchajcie, taki, że nie będzie takich podwyżek cen, a może nie będzie w ogóle podwyżek cen. Byłoby super, chociaż trochę wątpię, ale byłoby super ze względu na to, że tych jajek przyjeżdża bardzo dużo i jest bardzo duża podaż i chociaż popyt jest też bardzo duży, to podaż i tak go przewyższa przez to, że sporo tych jajek przyjeżdża. My mamy oczywiście swoje jajka, natomiast my pchamy te jajka, tak jak wam mówiłem nieraz, na zachód, gdzie sprzedajemy w euro czy w dolarach, natomiast u nas przywożone są właśnie często ze wschodu, potem są przepakowywane i tak dalej. Jeżeli chodzi o jajka, słuchajcie, to można powiedzieć tak. Najdrożej było w województwie mazowieckim i w województwie wielkopolskim. Najtaniej było w województwie pomorskim i kujawsko-pomorskim, jakbyście chcieli kupować jajka. Czy tak będzie w grudniu? Myślę, że słuchajcie, raczej tak. Jeżeli chodzi o kolor skorupki, to tutaj oczywiście jasna dominowała. Wielkość jajka MK i LK, one się sprzedawały najlepiej. Cały czas popyt na jajka jest, teraz nawet większy. Ludzie więcej siedzą w domu, jest zimniej jak wracają, więc też widać, że po prostu tych jajek idzie u ludzi dużo więcej. Zresztą możecie się sami wypowiedzieć, czy też to odczuliście. Ludzie po prostu więcej tych jajek jedzą, to jest raz, a dwa, ci, którzy mieli kury albo ci ludzie, od których ktoś tam kupował jajka, po prostu te kury ludziom się przestały nieść i to też spowodowało właśnie, że teraz mają tak, że no po prostu szukają, gdzie tam mogą jakieś jajka ewentualnie właśnie u kogo kupić. Także tak to, słuchajcie, obecnie wygląda. Natomiast moja prognoza jest taka, że bardzo trudno, słuchajcie, mi określić, czy cena jajek wzrośnie, czy nie. Na pewno nie spadnie, to wam mówię od razu. Natomiast pytanie, czy wzrośnie. I tutaj to zależy. Bo tak, z jednej strony słyszałem, że pod Żurominem już się coś zaczyna dziać, a paradoks jest taki, że z reguły się zaczyna dziać, jak się robi duży popyt, bo na przykład mamy święta, co jest bardzo złe, no ale no niestety. No i teraz tak, są to tylko, słuchajcie, jakieś tam prognozy. Czy tak będzie i czy coś będzie gorszego, to się jeszcze okaże. Natomiast na obecną chwilę bym się nie martwił i moim zdaniem raczej cena jajek nie powinna wzrosnąć w grudniu, Przynajmniej mam taką nadzieję. Nie chcę tutaj, słuchajcie, prognozować, dlatego że wszystkie na razie prognozy, jak nagrywamy tą serię przez półtora roku, udawało mi się przewidzieć. Więc no nie chcę tutaj mówić, bo nie jestem w stanie wam powiedzieć. Gdybym miał się określić, to powiedziałbym, że może nieznacznie wzrosnąć, ale na pewno nie będzie po pierwsze takich podwyżek, jak były w zeszłym roku, a po drugie mówię, moim zdaniem na 90% tutaj nic nie powinno się takiego wydarzyć i ta cena nie powinna bujnąć do góry, ale co będzie, to zobaczymy. Średnio teraz, słuchajcie, za klatkę płacimy 80 groszy i wygląda to podobnie tak jak wcześniej, w zeszłym miesiącu, czyli co inny rodzaj chowu, czy co większe jajko, większy rozmiar, to płacimy 5 groszy więcej. Średnio tak to wygląda na sztuce. Oczywiście mówimy o hurcie, bo jak ktoś kupuje w detalu, to te ceny są zupełnie inne. Ceny w sklepach, zauważyłem, już dochodzą, słuchajcie, prawie do 14 zł. W ogóle dla mnie to jest komedia, że jajka jakieś bio w ogóle kosztują 15 zł, gdzie my czasami te od naszych kurek sprzedajemy po 13. A tamte to no, możecie się domyśleć, jakie to są bio. Ja oczywiście nie neguję tego rodzaju chowu, bo tu też dużo ludzi mi zarzucało, że tak, to nie moja hodowla, bo nagrywam z samochodu siedząc poza bramą. Albo ta hodowla jest źle utrzymywana, coś tam, coś tam. Wiecie, moi drodzy, problem polega na tym, że ja przekazuję wam fakty i jak to wygląda w praktyce, a wy tylko piszecie. Jeżeli wchodzę na kanał kogoś, kto mi pisze takie informacje, takie komentarze i okazuje się, że on nie ma zdjęcia, że tak naprawdę nie wiadomo, kto to jest, nie wstawił żadnego filmu, to jest to dla mnie osoba mało wiarygodna. U mnie na kanale jest ponad 1000 filmów, każdy z was może sobie sprawdzić, o czym nagrywam, czy mam wiedzę, czy nie mam wiedzy, a nie komentować tylko i wyłącznie po jednym filmie. Tak samo najbardziej jeszcze wam skończę, bo jakby to nie na temat, ale świeża sprawa. Rozśmieszyło to, jak jeden z widzów napisał, że jak siedzę przed bramą, to pewnie nie jest moje gospodarstwo. Także tak trochę, no jakby nie chce mi się tego komentować, tylko no po prostu taka może krótka informacja dla was, że jeżeli nie jesteście czegoś pewni, to po prostu warto jest się dopytać, niż pisać takie rzeczy, bo po prostu no sami siebie ośmieszacie w ten sposób. Natomiast jest bardzo duże grono widzów, którzy wspierają kanał, pomagają, widzą, że tutaj jakaś wartość z tego kanału jest. Dobra, wracając, słuchajcie, dalej do tematu. O cenach powiedziałem, o tym, co się będzie działo ze wschodem powiedziałem, gdzie jest drogo, gdzie tanio powiedziałem. No jak to teraz wygląda z hodowlą? Moim zdaniem to nie jest, słuchajcie, dobry pomysł, żeby handlować jajkami. Nie chodzi tu o hodowlę, bo wiadomo, hodowli nie zakładamy, bo jest zimno, mokro i nie. Natomiast jak to wygląda, jeżeli chodzi o handel jajkami? W przypadku handlu jajkami, słuchajcie, teraz sytuacja jest o tyle problematyczna, że możecie się bardzo zdziwić latem, kiedy dobra, zimą jest popyt na jajka, zaraz święta, więc ktoś od was kupi. Natomiast zimą, latem możecie mieć albo wiosną ten problem, że innym ludziom, tym, którym się kury nie niosły, zaczną się nieść, inni sobie założą hodowlę, zrobi się cieplej, ludzie i tak będą mniej jajek jedli i po prostu zostaniecie z problemem. Także warto by było się wcześniej zastanowić, czy warto to zrobić. Statystycznie, słuchajcie, Jakbym miał tak porównać fermy do hodowli, to ferm mamy około 10% w stosunku do handlarzy. Czyli większość handlarzy i ludzi, których widzicie, kupuje jajka gdzieś tam na fermach i potem je odsprzedaje. Tak to mniej więcej wygląda. Dlaczego? Dlatego, że trudniej jest hodować kury i na tym zarobić, niż kupić jajko i sprzedać jajko. No to jest logiczne, natomiast no, też ludziom się wydaje, że on kupuje od kogoś, kto tymi jajkami handluje, ale nikt wam jajka, wierzcie mi, takiego za 90 groszy nie sprzeda. Nowe fermy kur nie powstają, jeżeli chodzi o nioski. Natomiast słuchajcie, to co zauważyłem, jest tendencja wzrostowa, jeżeli chodzi o małe hodowle kur. No i nie wiadomo, czy tutaj jeszcze będą dodatkowe jakieś restrykcje, czy nie. Na ten moment nie ma, natomiast no, zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało właśnie ze względu na to, że no, rozwijamy się i tych małych hodowli w Polsce jest coraz więcej. Ludzie są coraz bardziej świadomi, co jedzą, no i też niektórym nie jest to po prostu na rękę. No i dlatego pewnie zacznie się jakieś tam kombinowanie. No ale zobaczymy, pomyślimy, jak to dalej wyjdzie. Na razie słuchajcie, nic nie mówię, bo trzeba ocenić sytuację, zobaczymy, co będzie dalej. Także na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że po tym odcinku dowiedzieliście się co i jak. Zostawcie łapeczkę w górze i subskrypcję i widzimy się, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.